Wygram wszystkimi Milestone skinem jako Elliot Forsaken. Wiadomo, że po mnie. Bo po kogo? Jednego Liota sobie już wyeliminował, trzeba drugiego. Dobra, super. No nie, no co, co to za Digital Footprint? Czy my jesteśmy poważni? Tak, będzie robił trapa. I nie zrobił. Zablokował sobie dostęp. Nie, już cię ratuję. Jest, dobra. No, no chyba i tak umrze. Ajajaj, ale i tak przetrwam. I ważne, że ja przetrwam. Ja jestem ten najważniejszy. Chyba trzeba uciekać. O, idzie po mnie. I widzisz, widzisz, jak ci ucieknę? Widzisz, jak jestem szybki? Widzisz ty, jestem nim. Nie masz speeda dwa i mnie nie doganiasz? No, speeda trzy. Cheatujesz. Nudnym cheaterem jesteś. Dobra. Jest. Zgubił mnie? On mnie zgubił! Czy my jesteśmy poważni? Masz, no nie! Dawaj, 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 jest, dobra. No to on już umrze, niestety. Witam pana. Idzie tu, idzie po mnie. No nie, no jego ślady przeszkadzają. A odpuścił se mnie, on idzie po Diego. Po Diega Blue sześćdziesiąt osiem. Jeden brakuje, żeby był sześćdziesiąt dziewięć, ale to by miał bana. No nieźle, daj, daj Diego, daj Diego. Daj Diego. Co on robi w ogóle? Diego, mam cię! Jest, uleczyłem go. Niech Diego nie umrze. Diego, dasz radę! Tak! Gdyby nie ja, to Diego by umarł. Oj tak. No Szedlecki, naprawdę? Naprawdę, na shiftlock sobie do tyłu idziesz? Czy ty jesteś poważny? Czy ty się czujesz dobrze? Dawaj, pij to szybko. O kurde. Który on idzie? Okej. No nieźle. Nie, to jest digital footprint. Ja pierdzielę. No kurde, no i aż tak muszą mnie popychać te zasrane kolce dziwnie. Ojejku, no. Garnijcie się, to nie jest śmieszne. Ani nic tego typu. On znów zaraz kolce odpali.
Oczywiście. Czy mi tam zablokował przejście? Nie. Okej. Rush hour. Dawaj. Dawaj. Let's go. Jeśli mnie kolcami nie zabije. Dobra, udało mi się. Jako Milestone drugi. I szczerze nie wiem, czym się Milestone drugi różni od pierwszego. Mamy tu Shediego, który będzie chciał mnie uderzać. Mamy i Gesta, który będzie chciał zaraz bronić się, a no, blokować. O, ktoś wszedł. Ale kto? Nie mam pojęcia. Chyba Szelecki. Jest Weronika, co nie? Nie zabiję jej pierwszej. Zostawię ją na, jako ostatnią osobę. Takie wyzwanie dostałem od widza. No ciężkie, no bo nie cierpię Weronik. No nie cierpię, ja nie nienawidzę po prostu Weronik. No tutaj jest, dobra. No mam cię. No nie zablokował. Ale nie uderzył, co jest? Coś bratka zlagowało. Taki cio, dziękuję. O ja pierdzielę. Ale nie wszedł, to w sumie dobrze. Jestem w ziemi. O kurde. Dobrze nie wszedł, ponieważ nie muszę zostawiać kolejnego. No wiesz ty co. No wiesz ty co. Oj tutaj Miku. Nie ze mną te numery. Ja pierdzielę tutaj ma, no trzy razy mam, przecież jest niesamowite. Okej, ten Szelecki ma dużo tej staminy. Okej, dobra, to pójdę po gesta. O, widzisz ty? Udało mi się. W jednym momencie dwa tysiące plinty. Co jest? Nie no, niesamowite to jest jakieś. Naprawdę. Idę po ciebie, idę po ciebie, słodziaku. I znów w to wszedł, no. Naprawdę. No naprawdę. Póki mam speeda, póki mam speeda. Jest! On wszedł w ślady, no przecież... No nie, zablokował, ale mnie nie uderzy. Tyle wiem, tyle wiem. Okej, dobra. Jak on w te ślady może wchodzić, no. Ogarnij się, człowieku. Jest, dobra, idę tam dać teraz żywot i tam. I tu? Ja pierdzielę. We wszystko mi wejdą. Tutaj, Miku. Wow! Udało mi się go dobrać. Muszę patrzeć za tymi gównami tej Weroniki. No jak można aż tak w to wchodzić? No ty debilu zasrany, wkurzasz tylko. Mi się nie chce tego milion razy stawiać. Ja pierdzielę. Dobra, bloknij se już, bo to naprawdę jest nudne.
Nie no, w kolejne mi wszedł. No, jaki cymbał. Naprawdę. Teraz muszę sobie aż tyle rozstawiać, no. Aż trzy sekundy zajmuje postawienie takiego digital footprinta. Ja wiem, co tutaj ona ma. Widzisz, ty mam cię. No nie! Przeskoczyła to gówno. Jest. Zniszczyłem to, dawaj. Dawaj, gnojówkę. Dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie. Jest, udało mi się. Ja pierdzielę, okej. To prawdziwy? O kurde. O kurde. To nieźle. No tak, to jest prawdziwy. Wow, odpuścił se mnie. No to łatwo, łatwo. Piękne uleczenie. Już się nie uleczę niestety. Będziesz ciągle za mną gonił, odczep się ode mnie. Przecież ja mam taki cooldown, no. Typie, ogarnij się. Ja pierdzielę. Daj mi zrobić generator, to ci wtedy więcej uleczę. Ale go dorwał. No nieźle. To chyba prawdziwy generator. Chyba ta. Jest tutaj, dobra. I co? No co, będziemy tutaj loopingować, dopóki se mnie nie odpuścisz. No co? Tepnął się gdzieś. Ale gdzie? Chyba gdzieś tam. O jest, uleczyłem go, no ale on, co to ma być? Takie poddawanie się nudne. No co to ma w ogóle być? Aż tak cię ten Elliot boli. Ja pierdzielę, idź po Weronikę. Ona jest bardziej wkurzająca, no skillowa, gówniana, zasrana, wysrana. A tutaj mamy prawdziwego. No nie no, widział mnie. Ja pierdzielę, idź po Weronikę, to jest największy no skill. Wkurzający. Całym istnieniem. Okej. Pewno się, ale gdzie? Tam, okej. Dobra. To było straszne. No powiem ci. To było straszne. Niestety Rush Hour sobie już nie zdobędę. No ile on też ma tej staminy? Nie wiem. Ja pierdzielę. Dobra. Ktoś sfailował. Więc czas na regenerację mojej staminy. I dalszy looping. No nie, tam jakoś dziwnie idzie. No nie. Nie. Dobra. O kurde. Masz pizzę, ziomek. Masz, jedz ją.
On tam dziwnie idzie. Nie. No nie. Z której strony? Z tej, dobra. Gorzej dla niego, bo tylko staminę traci dodatkowo. Okej. Dobra. Odpuszcza se mnie, chyba. Gdzieś tam się, o tam się tepnął. Weronika, odczep się ode mnie, nikt cię nie, nie chce tu. Umrzyj. Zabij Weronikę, zabij Weronikę, zabij Weronikę, zabij Weronikę, zabij... No jak zwykle, wiadomo, ale Milestone trzeci fajnie się prezentuje. Siema mordko, nie ruszasz się, to spoko. Aha, i tylko Mass Infection Up Close zrobiłem, okej. Nie jest to zabawa? Nie, no nieźle. Nie, no pluszaka atakuje, on jest taki słodki. Jak ja lubię pluszowe skiny, co nie? Oj, tutaj Miku, tutaj Miku. Co ty chcesz zrobić? No nieźle. No nie, no to było mądre, co oni zrobili wszyscy? Bu! Ja się go bo... A nie, to jest sto trzydzieści, dobra. Myślałem, że on napisał bój, że mam się bać, czy coś takiego. Co chłop robi? Co chłop robi? Naprawdę? No nieźle. I co chcesz zrobić? No przecież ty jesteś taki żałosny. Czy my jesteśmy poważni w tym momencie? Czy my po prostu jesteśmy poważni? Czujemy się dobrze? Bo chyba nie. Okej, dobra. Nieźle. A widzisz, ty mam cię. No serio? A tam trafiłem Żeleckiego. No nieźle. Co on robi? No przecież ja cię tu widzę. No przecież ja cię tu widzę. Co to ma być? No. Co ty masz z tym generatorem znowu też? No co jest? No nieźle. Co ty chcesz zrobić, Czansiku? Co ty chcesz zrobić? No powiedz mi, co chcesz zrobić. Okej, to chcesz zrobić, to mądre, mądre. Jest, udało się? Na raz go mam chyba. To tak, jest, pięknie. No po prostu pięknie, jakiego ciało wywaliłem. No nieźle, tutaj mamy Elliota. O, pięknie. Dawaj go. Dawaj go. No nie. Nikogo se nie trafić, no naprawdę. Niezła zabawa.
Jest, udało się. sto sześćdziesiąty ósmy level już, no nieźle, ja szaleję. O, Sherry. Co tam Sherry? O, jest pięknie. Daj go. No nie no, serio. No nieźle. I z tego Mass Infection nikogo. Co? Atakowała mi nie, w ogóle hitbox się nie pokazuje, ja nie wiem. Powalone. Wow, my jesteśmy poważni. Jest, udało się. A widzisz ty, a widzisz ty. Dobra, goni go. Jest, mam go. Udało się. I teraz Elliot i tutaj. No nie jest to zabawa. No jest to zabawa. Kurde. Nie udało się. Wow. Wow. No nieźle. Nie no, w pizzę se nie trafić, my jesteśmy poważni. Wow. Wow. Ja pierdzielę. Dawaj go. Serio zaatakował go, ale nie zabił? Dawać go miniony. A widzisz ty. I co teraz zrobisz? Nie wiem, ja chciałem, żeby go minion zabił, ale jeśli tak... Jeśli tak trzeba. Dobra, poczekamy sobie. I tak zrobimy. No, co się dzieje? Zostawiam debilkę, zabij. Let's go! Nieważne, że przetrwałem. Ważne, że Weronika nie przetrwała. Tyle się liczy. Masz pizzę. Idzie stąd, dobra. No to nieźle. Według mnie, co nie, jest za dużo yourselfów. No, za dużo jest. To tak trochę zaczyna wyglądać, co nie? Rush hour! Uciekamy! Oj tak, będzie Warp Speed Override. Tak! Okej, uniknąłem tego, jak dobrze. No jak te miniony wyglądają w ogóle? Co to ma być? No to miniony mogłyby zostawić. Miniony powinny być przynajmniej normalne, a nie takie, takie, takie brzydkie są te miniony. To już jest minus do kupowania tego skina, co nie? Okej, tutaj jest. Tędy będzie. Nie, nie będzie. Okej. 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 Ale jak dobrze, że Weronika umarła w tych ostatnich sekundach. To jest takie naprawdę niesamowite uczucie, że ona nie wygra, że przegrała. Naprawdę. Aż przyjemnie na serduszku mi się robi.
Weronika chce zabierać medkita, ale to jest śmieć. Dwie Weroniki, ale gówno. Co to w ogóle ma być? Był razem memu, co za śmieć. Jest, uleczyłem go. Dobra, co to ma być? Nie, oni myślą, że są tu? Już ci rzucam. Jest, dobra. Idealnie. Jest, zabij Weronikę. O kurde, widziałem, jak jej łeb się gdzieś rozprzestrzenił, kurde. Czy ja mam czas, żeby się uleczyć? Tak, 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 mam. No serio? Ja pierdzielę. No nieźle. O widzisz, to nie mam animacji. I co zrobisz? No co zrobisz? No co zrobisz? No naprawdę. No nieźle. No nieźle. Jest tam, dobra. Nie no, nieźle. Jest, dobra. Tutaj jest. O kurde. Dobra, fail on robi. No trafił mnie? Czy my jesteśmy poważni? Dobra, mam dużo więcej staminy. Uff. O kurde. Biegniemy już do końca, do końca już biegniemy, bo mam staminy wystarczająco na to. Let's go, udało mi się. O kurde. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie pa pa!